Halo, halo, tu mówi Praga. Teleaudycja Tele Giergot. Moje uszanowanie szanownemu państwu. W Saskem Ogrodzie, koło fontanny. Mówi to państwu szanownemu coś? Nie wiem, ale wiem, że o tem będę dzisiaj zakładać mowę. Tedy zaczynamy. Anawa. Proszę państwa szanownego, jak dzisiaj się chce komuś pić, prawda, to se kurek odkręca i woda, prawda, leci ciurkiem. Woda junga z wodociąga, prawda? No tego nie detalicznie o to się rozchodzi, ale idzie o to, że woda dzisiaj w mieście to nic nadzwyczajnego, to nie żadne ajwaj. Tedy trzeba się cofnąć o parę lat, szanowne państwo. Tego dnia w sobotę, proszę państwo, w Saskem Ogrodzie już od rana gromadziły się tłumy. Odbywała się tam loteria fantowa dobroczynna. Moda na takie loterie wtedy panowała, ale ja nie o tym. Ogród Saski to ongiś blichtr i szyk. Wiadomo, że żaden obdartus i łazęga wstępu tu nie miał. Starozakonne z brodami i ogolnione także musieli ogród omijać. Takie byli przepisy oberpolicmajstra. W tamte sobotę wytryndolonych warszawian, tak się kiele tego 1850 roku określało warszawiaków, Pojawiło się w ogrodzie grubo więcej niż bardzo dużo. Elegancko wygalantowane kobitki i facetusy, prawda, czekali jednak na coś jeszcze oprócz loterii. W ogrodzie pojawiła się piękna budowla. Wodotrysk, jakiego Warszawa jeszcze nie miała. Wysoki niemożebnie i ozdobiony pięknymi delfinami i wielką misą ustawiony został on w głównej alei Saskiego Ogrodu. Zebrane tłumy czekali na wyznaczone godzinę. Punktualnie 6:30 wieczorem zagrała orkiestra, po czym dał się słyszeć szmer wody i wielka fontanna wody wzniesła się ponad wodotrysk, tak wysoko jak gmach Pałacu Saskiego. Po chwili, prawda, przelewająca się woda utworzyła śliczny wodospad. Publika okrzykami radości wyraziła swe zadowolnienie z puszczenia wodotrysku, a publiki było sporo, tysiące ludzi. Zachwyt wzbudzało także to, że meduzy te umieszczone w wodotrysku wyrzucali wodę ustami. Puszczenie tego wodotrysku, fontanny, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, oznaczało coś więcej dla Warszawy niż tylko, prawda, ozdobę ogrodowe. Fontanna, proszę Państwa, dostawała wodę z Wisły poprzez wodociąg, ale najważniejszym było to, że mieszkańcy Warszawy po latach czekania uzyskali możliwość wygodnego czerpania czystej wiślanej wody. Wodotrysk w Saskim Ogrodzie pięknie strzelał, prawda, wodą do góry, ale następnego dnia uskuteczniano jeszcze różne próby techniczne. I już niezabawem woda pojawiła się w Warszawie w paru zdrojach i wodotryskach, przy których gromadziły się tłumy. Prawda, można było nabierać wody do wiader i dla pojenia koni.
Woda, szanowne państwo, ta w wodotryskach bardzo podobała się ptactwu. No i proszę państwa, zarówno gołębie, jak i wróble warszawskie to bardzo licznymi, prawda, gromadkami przysiadywały na brzegach czy wodotryska, czy zdroju, żeby tego dzióbka, prawda, umoczyć i także się wodą zimną napoić. Warszawa, proszę państwa, niby owszem posiadała wcześniej wodociągi, ale one z drewna zrobione były i one wodę na Stare Miasto, na Nowe i do rezerwuarów, prawda, wlewali, ale to wszystko nie wystarczało i nawet pomimo późniejszego kopania studni we Warszawie, to wody brakło. Nowy wodociąg, prawda, znanego architekta pana Marconiego, tak, składał się ze stacji pomp przy Dobrej ulicy, przy winklu z Karową. Stamtąd woda wiślana po oczyszczeniu z mułu i tak dalej szła rurami żeliwnymi do nowo powstawionego rezerwuaru w Saskim Ogrodzie. Rezerwuar ten podobny troszkę był do rogatki jerozolimskiej i postawiono go na górce, prawda, usypanej w ogrodzie, co wielkie takie zmiany uczyniło w wyglądzie tego ogrodu saskiego. Bo ten rezerwuar, prawda, to on górował nad otoczeniem, taki piękny budyneczek na górze, a pod tym rezerwuarem ustawiono takie coś, że potem zrobiono, no, jezioro, można powiedzieć, prawda? No i później już na tym jeziorze można było kaczki zobaczyć, no a zimową porą to ludzie uskuteczniali różne, ale to już w późniejszym czasie jazdy na łyżwach. Ze zdrojów, które uskuteczniono w paru miejscach Warszawy, ludność mogła nabierać wody dla siebie, prawda? Oprócz zdrojów uskuteczniono wodotryski. Na ten przykład przy kolumnie Zygmunta, przy ratuszu oraz na rynku Starego Miasta. Tam także, a zwłaszcza przy Zygmuncie i na rynku, można było sobie czerpać wodę.
Budowa tego rezerwuaru, prawda, wzorowana ponoć była na świątyni jakiejś Westy w Rzymie. Ale to w Italii jest, ja się na tym nie znam. Tak czy siak wodociąg to była wielka zmiana dla mieszkańców Warszawy. Zdroje i wodotryski dały możliwość dla warszawian, żeby, prawda, mogli się napić dobrej wody. Wodę także można było brać do mycia, ale warto wiedzieć o tym, że dzięki tym zdrojom była możliwość lepszego gaszenia pożarów, bo takie krzyki, że gore we Warszawie, to zdarzali się w tamtym czasie dość często i gęsto i dzięki temu właśnie nawet czy pożar, który na Pradze wybuchł tak parę lat później, czy wielki pożar na placu teatralnym, to te pożary można było gasić lepiej dzięki temu, że zdroje i wodotryski z wodą zostali uskutecznione. Wodociąg Marconiego służył miasto dobrze do momentu, gdy niejaki Lindley, prawda, uskutecznił nowe wodociągi. Wtedy woda pojawiać się zaczyna w kamienicach i bardzo, bardzo powoli ten wynalazek zaczął się w stolicy rozpowszechniać. Jednak krany w domu, wanny i zlewy to luksusy i to już dzieje późniejsze. Na Pradze parę lat po lindleyowskim wodociągu powstał także wodociąg przy komorze wodnej, prawda, proszę Państwa, no to był wodociąg Grotowskiego. Tego wodociągu już nie ma, proszę Państwa, a lindleyowskie dzieło inżynieryjne, tak można powiedzieć, funkcjonuje za to do dziś i daje nam czyste wodę. A wodociąg Marconiego, no to poszedł, szanowne Państwo, w odstawkę. Ale rezerwoar i wodotrysk w Saskim Ogrodzie ciągle, prawda, nam o tym przypomina, o pierwszym wodociągu, takim z prawdziwego na zicher zdarzenia we Warszawie. Moje uszanowanie szanownemu Państwu.